Tutaj mamy ogórki giganty, które będę sadził później do donic, jak również do gruntu. Tutaj mamy jeszcze ogórki giganty, które już są do posadzenia i będę je sadził, no tak jak powiedziałem, w ciągu tych 2-3 dni, myślę. Ogórki tutaj w tych. Tutaj mamy jeszcze jeden ogórek, jak również tam jest ogórek. Kolejny ogórek. Mamy ogóreczka, który tak się wspina pięknie. Najlepszy mój ogórek, jednak jeszcze mu nie pozwolę zaowocować, chociaż chyba jak tak patrzę, to jeszcze nie chcę. O, nie, chcę. Tu mamy już jeden kwiat żeński. Ogórki, jak również inne dyniowate, mają kwiaty męskie i żeńskie. Żeński ma zalążek owocu pod kwiatem. Jeśli się ten żeński zapyli, to ten owoc będzie rosnął, jeśli nie, to odpadnie. I tutaj tak, ten owoc jeszcze jest za wcześnie, żeby urósł w odpowiednim terminie do konkursu, więc ten owoc zostanie już przeze mnie urwany. Tutaj jeszcze się troszeczkę wstrzymam, niech ten pęd rozrośnie się dalej i wyda jeden jak największy owoc. Tutaj mamy też, mam 10 ogórków gigantów, więc to jest bardzo duża ilość, a ogórki mają się bardzo, bardzo dobrze. Właśnie tnę ogórki giganty. W przypadku tego ogórka postanowiłem zaryzykować i obciąć jego pędy boczne, zostawić tylko pęd główny, który też obciąłem. I tutaj zostały mi dwa owoce, dwa kwiaty żeńskie w zasadzie jeszcze, które postaram się sam zapylić. Jak to bywa w warzywach gigantach, kwiat żeński ma zalążek owocu pod kwiatem. Jeśli zostanie zapylony, to wtedy będzie rosnął, jeśli nie, no to odpadnie. Tutaj jeszcze mamy kwiaty męskie, które tego zalążka nie mają i bierzemy kwiat męski i ocieramy o kwiatek żeński. Oberwałem sobie więcej kwiatów, bo raz, że one mają mniej już tego pyłku, powinienem przyjść po prostu wcześniej. Dwa, że więcej kwiatów oznacza większe prawdopodobieństwo, że się te zapylenie uda. No cóż, może te kwiaty żeńskie już zostały zapylone przez, no dzięki między innymi na przykład pszczołom. Jednak no ja tutaj jeszcze postanowiłem sam sprawić, że większa jest szansa, że te owoce się wytworzą, ponieważ no celuję tutaj tylko w jeden owoc, jak największy, który ma urosnąć albo właśnie jak najdłuższy, albo jak najcięższy. Przy owocowaniu ważniejszy już jest potas i fosfor, aniżeli azot. Ja tutaj daję, teraz będę dawał nawozy bardziej, które mają więcej składników typu właśnie potas i fosfor, a jeszcze bardziej skupię się na potasie.
Mam 10 krzaków ogórka giganta, z czego będę sobie eksperymentował. Tu jeden krzak został tak, że tutaj jest obcięte zostały pędy boczne. Tylko mamy jeden pęd główny, który został też ścięty i zostały te dwa owoce, więc jest to troszkę ryzyko. Jednak miejmy nadzieję, że się opłaci. Jakby co, to pędy boczne jeszcze się tutaj będą tworzyły, więc też nie jest tak źle. To znaczy nie będzie tak źle. Tutaj mam jeszcze jeden krzak, który też jest puszczony w tunelu po sznurku i zostało zrobione to samo, czyli nie ma pędów bocznych, jest pęd główny, może się uda tutaj na pędzie głównym. Pęd główny nie został ścięty, bo ten krzak jest jeszcze mniejszy. Tu mamy jeden gigantyczny krzak i w tym przypadku zostawiam pędy boczne, tylko poobcinam sobie końcówki pędów. Na ten moment ten pęd główny sobie zostanie. No i na tym pędzie głównym będzie owoc. Mam też 7 ogórków gigantów, które się płożą po ziemi. W tym przypadku będzie różnie. Zostawię sobie na przykład pędy boczne i będzie oczywiście też tylko jeden owoc. Ogórki bardzo ładnie rosną. Jestem na tym etapie, że już pojawiają się te kwiaty żeńskie, które chcę mieć, z których oczywiście będzie się tworzył później owoc. Miejmy nadzieję jak największy i jak najdłuższy. Bo nie zapeszając, ale 7 krzaków ogórka giganta wygląda naprawdę bardzo ładnie. W ich przypadku stosuję już nawóz taki potasowo-fosforowy bardziej niż azot, bo zależy mi teraz na tym, żeby one zaczęły tworzyć owoce, a dokładnie jeden jak największy czy jak najdłuższy owoc. Aż ciężko wejść do tunelu, bo ogórek gigant naprawdę zajął ładną, sporą ilość miejsca. Tutaj muszę go jeszcze podwiązać, ponieważ chcę, żeby to właśnie ten owoc został na krzaku i był jak największy. Miejmy nadzieję, że tak będzie, a jeśli bym nie podwiązał, to na pewno by się ten pęd złamał. Nie ma innej opcji. Raz, że trzeba podwiązać, a dwa, że trzeba dać coś, żeby później ten owoc się trzymał. Na przykład rajstopę. Jednak może być z tym różnie. No w tamtym roku mi pękła. Miejmy nadzieję, że w tym roku będzie z tym ok. Następny ogórek, który też dosyć ładnie rośnie, jednak rośnie nie w tą stronę, w którą chciałem. Zaczniemy dzisiejszy odcinek od ogórka giganta, który jak widzicie został zrobiony tutaj tak w rajstopie. Później mamy sznurki, tak żeby on się ani nie połamał ten krzak, ani żeby nie upadł mi, bo w tamtym roku miałem takie coś, że bardzo dobrze mi rosnął, że był naprawdę bardzo duży, ale niestety mi spadł, bo rajstopa nie wytrzymała. Teraz zdecydowałem się zrobić tak, że mam właśnie tu sznurki plus rajstopa, którą wcześniej umocowałem, ale mówię, a nie. I zdecydowałem się na sznurki. Zobaczymy, jak to tutaj wyjdzie.
Prawdopodobnie ogórek będzie miał w tych miejscach jaśniejsze. Natomiast no to nie przeszkadza wcale, żeby był uznany do konkursu, bo nieuznane są takie, które będą albo gniły, albo pękną, więc to jest tutaj ok. No byle tutaj rosną. Ten ogórek jest, jak tutaj widzę, na masę. On nie będzie szedł na długość, on będzie no, też w miarę dosyć długi, jak na zwykłego ogórka. Jednak na giganta to będzie średnia wielkość, ale bardziej on będzie gruby. Tam jeszcze rośnie jeden ogórek, z którym nie wiem jeszcze co zrobić. Raczej go zostawię, bo dosyć ładnie idzie. Tutaj jest jeszcze inny. Tu jeszcze patrząc na ogórki, to zostały oberwane wszystkie tutaj pędy boczne z bocznych pędów, no bo tutaj mamy pęd główny, tutaj się porobiło dużo bocznych, ale już wszystko zostało obcięte. Oczywiście wyrastają dalej nowe, bo krzak chce się dalej rozrastać, jednak ja mu na to nie pozwolę, bo chcę, żeby on skupił się na tym owocu jednym, który tam został, lub jeszcze na drugim, który się stworzy, ale raczej na tym właśnie jednym, bo tutaj jeśli chodzi o uprawę warzyw gigantów, to zostawiamy przeważnie jeden owoc, żeby urósł właśnie ten jeden jak największy. Wielkie ogórki, ogórki, ogórki. Niestety zaczynają łapać chorobę. No już to jest, nie urosną aż tak, żeby wydały jeszcze jeden plon wielki, więc muszę skupić się na tym, co tutaj jest, bo więcej z tych ogórków już nie będzie. Ten owoc będzie ostatnim owocem, jaki ten ogórek wyda, co oczywiście tak miało być, ale jakbym chciał wydać jeszcze jeden owoc, no to niestety ten ogórek już tego owocu za dużego nie wyda, więc to nie będzie sensu. Ogórki padły, jak zresztą widać. Niestety posadziłem swoje ogórki za wcześnie i one za wcześnie wydały plony, które już nadają się w zasadzie do zbioru. A ja mam konkurs za dopiero miesiąc, więc no jeszcze troszeczkę czasu jest. I teraz jakby je dotrzymać do momentu konkursu, no będzie bardzo ciężko. Zostawiam je jeszcze na krzakach. Zbieram sobie dwa takie mniejsze, bo mam je obok ziół, żeby po prostu te krzaki już, które zachorowały, usunąć. W tamtym roku miałem ogórka, który był naprawdę bardzo duży. Ważył ponad chyba 6 kg, jak dobrze pamiętam. Był to drugi wynik w tamtym roku na wszystkich hodowców, więc naprawdę bardzo dobry wynik, jednak on mi spadł i mi pęknął. Jak on pęknie, jak taki owoc pęknie, to już się nie nadaje do konkursu. Chodzi o warzywa dyniowate, bo jak na przykład marchew tam pęknie, to jest ok, jeśli nie będzie gniła. Jeśli owoc pęknie, jeśli będzie gnił, nie nadaje się już do konkursu, więc podłożyłem sobie jakąś starą poduszkę, że jakby upadł, żeby upadł mi właśnie na nią. Tutaj Jest on całkiem spory. Wydaje mi się, że tamten jest jeszcze większy, ten. No widać, że jest mniejszy. On by już niestety nie urósł, on by tylko dojrzewał. O. Ogórki giganty. No naprawdę dwa są bardzo ładne. Za wcześnie je posadziłem. Coś mi się wydawało, że jest dobry termin. Jednak no coś za wcześnie to mi urosło. Jak widać, krzaki są kiepskie. Trzeba będzie no dotrzymać to, co tutaj jest. Różnie może być z tym, raczej rekordu nie będzie na masę i tak, ale wyglądają naprawdę ładnie, więc jeśli dotrzymam, to naprawdę będzie bardzo dobry wynik. Jeden ogórek spadł, na szczęście miałem pod spodem poduszkę, więc jest cały. Można nie powiedzieć, że zdrowy, bo to ten krzak nie jest zdrowy, ale owoc jest, można powiedzieć, że zdrowy. Tutaj mamy jeszcze jeden ogórek i tak wygląda mój tunel. Mam trzy ogórki w pojemnikach w tunelu. Mam również jeden w gruncie w tunelu. Mam też ogórki, które są w gruncie bez osłon. A więc tak, uprawa ogórka nie poszła do końca po mojej myśli. Chciałem, żeby te ogórki były przede wszystkim dłuższe, bo w Krapkowicach jest konkurs na to, żeby były jak najdłuższe. Niestety najdłuższy ma 60 parę centymetrów. Z wagą zobaczymy, jak będzie. Zaraz Wam powiem, jak jest z rekordami. Najdłuższy ogórek wyhodowany w Polsce miał prawie 81 cm, 80,8. Natomiast najcięższy miał 7,9 kg, czyli bardzo duże. I na jak najdłuższego nie mam szans, na najcięższego raczej też, ale zbierzmy, zobaczymy. I tak wynik nie jest taki zły, chociaż zrobiłem tutaj błąd. Wydawało mi się, że uprawę ogórka zaczynam w dobrym terminie, jednak powinienem zacząć tą uprawę później. Już 3-4 tygodnie wcześniej ogórki nadawały się do zbioru i pewnie straciły troszeczkę na wadze, jak również możliwe, że niektóre już pogniły. A nawet na pewno, bo jeden ogórek, który zebrałem, jest już zgnity. Zobaczcie sobie najpierw zbiory z nieosłoniętego gruntu. A teraz przechodzimy do zbiorów ogórka w tunelu.
Wiekopomna chwila. Bracia i siostry.
Widać to?
Wszystko widać. Proszę.
To wygląda jak jakiś, nie wiem, obcy.
Trzeba sprawdzić, czy nie jest zgnity. Nie jest zgnity, jest dobrze.
Lewo!
Patrzcie, jakie się zagłębienie zrobiło, za mocno przywiązałem. Tu jest ok, nie? Ale tutaj to wygląda dosyć śmiesznie. Pora na największego. Ile będzie ważył, przekonamy się za chwilę. Mniej więcej, bo na konkursie on może troszeczkę mniej ważyć minimalnie. Oho, ho. Ta waga jest do 5 kg, to znaczy, że trzeba przejść na większą, która niestety nie wskazuje idealnie. Ile mniej więcej będzie ważył mój największy w tym roku ogórek gigant? Zobaczmy. 5,4. Waga minimalnie zaniża, więc może mieć 5,5, 5,6. Niezły wynik. Rekordu nie pobiłem, ale myślę, że i tak jest dosyć fajnie. Jeszcze zmierzę go na długość, bo ten jest moim najdłuższym i będę go wystawiał na konkurs. Mniej więcej 64,5 cm. To się mierzy z użyciem kątowników, więc może być minimalny przesuw w jedną lub w drugą stronę, ale mniej więcej taka jest długość. Nie jest tak źle. A ile tamten miał mój?
64,5. 66.
Ogórek drugie miejsce, 64,5, Tomasz Wodziński.
Brawo!